Cześć! Mamy styczeń i z nowym rokiem przychodzę do Was z aktualizacją naszych krewetkowych regałów. Najpierw opowiem trochę o sprawach technicznych, a później pokażę Wam, co pływa w naszych zbiornikach. Jak być może pamiętacie, albo możecie zobaczyć na wcześniejszych filmach, w tym miejscu stał regał drewniany. Był to regał Ivar z Ikei i właściwie pełnił swoją funkcję, jednak nie dawał nam możliwości dostawienia większej ilości zbiorników. W związku z czym postanowiliśmy go wymienić i na jego miejscu stanął metalowy regał polskiego producenta, a właściwie trzy regały Helios. Wszystkie trzy regały mają wysokość 213 cm i 45 cm głębokości. Natomiast jeżeli chodzi o szerokość, to pierwszy regał ma szerokość 100 cm, a dwa kolejne 90 cm. Dzięki czemu udało nam się uzyskać całkiem sporo miejsca, ponieważ te akwaria, które znajdowały się na drewnianym regale, stanęły na dwóch pierwszych, a trzeci regał dał nam możliwość założenia 15 nowych zbiorników. One jeszcze nie wszystkie są założone, na razie dojrzewa sobie tutaj 9 akwariów, natomiast mamy wolną jeszcze górną i dolną półkę, na których stanie jeszcze 6 zbiorników. Przy okazji wymiany regałów zabezpieczyliśmy sobie też dodatkowo ściany i na ścianach położyłam piankę pod panele 3 mm. Poza tłem pełni ona również rolę izolacji przed dźwiękiem oraz przed temperaturą, ponieważ nasze mieszkanie jest mieszkaniem skrajnie położonym i ściana była dosyć chłodna. Teraz jest izolowana i faktycznie w akwariach temperatura jest nieco wyższa, nie wychładzają się od ściany. Jeżeli chodzi o regały, są to regały o nośności 400 kg na półkę, a więc dosyć solidne, stabilne. I faktycznie nic się nie odkształca, nic się nie odgina. Połączone ze sobą łącznikami, dzięki którym stanowią jedną solidną konstrukcję. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to drewniany regał miałam oświetlony belkami Sansan. Były to takie metalowe listwy o długości 90 cm, 14 W mocy i byłam z nich bardzo zadowolona, natomiast nie udało mi się już ich niestety dostać. Nie są dostępne w sprzedaży. Listwy z drewnianego regału świecą sobie tutaj na tym regale po środku. Natomiast pozostała część regału jest oświetlona LEDami Hapeta. Są to takie tuby LEDowe, też o długości 90 cm, 11 W, czyli troszeczkę mniej, 1600 lumenów. I myślę, że też pełnią one tutaj swoją rolę. Były o połowę tańsze. Gdyby była możliwość, to zakupiłabym tutaj takie listwy, jak miałam wcześniej, natomiast, tak jak już mówiłam, nie były one dostępne. Wadą tych listew jest na pewno to, że punkty świetlne nie są równo w nich rozłożone i taśma LEDowa, bo w tej tubie znajduje się taśma LEDowa, jest nieco skręcona. Pewnie by można było to reklamować, ale nie widzę potrzeby.
Jeżeli chodzi o zasilanie systemu filtracji, na tym regale oraz na regale z neocaridinami, bo mamy podpięte oba regały pod jedną pompę, to odpowiada za nią pompa Atman, o której był już film na naszym kanale. Jest to Atman HP 12000 i radzi sobie ona naprawdę wspaniale. Nie ma z nią żadnych problemów. Przy okazji wymiany regału wymieniłam też wszystkie filtry we wszystkich akwariach i są to filtry Aquanovy. Mamy tutaj dwa rodzaje tych filtrów, NSF 200 i NSF C350. 350 musiałam nieco przerobić, bo były za wysokie do tych akwariów. Więc przy okazji mamy też całkiem nową filtrację. Jak widzicie, filtry mają dosyć pokaźne gąbki. Te zbiorniki są to akwaria 25-litrowe o wymiarach 25 na 25 na 40 cm głębokie. Mamy 30, będziemy mieć właściwie 30 szkieł o tych wymiarach. A wadą tych filtrów, które są zainstalowane w akwariach, jest to, że kamienie napowietrzające dosyć łatwo się zapychają i później ciężko je odetkać, więc we wszystkich filtrach wymieniłam również kamienie napowietrzające na takie drukowane. To, co na ten moment mogę powiedzieć o nich, to że są one dosyć kruche i łatwo się łamią tutaj przy gwintach. Ale mam nadzieję, że będą łatwiejsze w czyszczeniu i nie będą się tak zapychać jak kamienie ceramiczne. Z takich technicznych rzeczy jeszcze zadbałam również o pokrywy. Na wszystkich zbiornikach mam teraz pokrywy. Wcześniej po tych pokryw na akwariach nie było. Zależało mi na tym, żeby te pokrywy były szklane, żebym miała łatwy dostęp do akwarium, a jednak żeby ograniczały parowanie, żebym tutaj miała przestrzeń, którą mogę sobie, nie wiem, czy wyłowić krewetkę, bo ja jak wchodzę tutaj do krewetek, to zawsze coś grzebię, zawsze przeławiam, czy można łatwo nakarmić, więc potrzebowałam, żeby te pokrywy nie pokrywały całego akwarium, ale żeby jednak ograniczały w jakiś sposób parowanie, żeby były również szklane. Szkło jest bardziej odporne, nie wygina się tak jak, nie odkształca się tak jak materiały syntetyczne. Byłam przekonana, że jak pójdę sobie do szklarza i zamówię takie pokrywy z wykończonymi rantami, to nie zapłacę jakoś dużej ceny. Okazało się, że suma, jaką policzył mi za 30 sztuk takich szkiełek, była horrendalna. Pewnie jak ktoś jest techniczny, to może sobie sam takie szybki dociąć. Ja techniczna nie jestem, więc podzielę się z Wami takim tipem, a mianowicie jest to najtańsza szklana deska dostępna na Allegro albo na AliExpress.
I ona jest tak skonstruowana, że mamy szybę, a do tej szyby przyklejona jest po prostu folia z nadrukiem. I jak tą folię z nadrukiem się odklei, a można to zrobić używając ciepła albo nawet tak po prostu ją zdrapać. Ja wkładam sobie te deski do zmywarki przy okazji zmywania naczyń. One się podgrzały trochę, odmoczyły i bez problemu ta folia z tego szkła zeszła. I tym sposobem mam pokrywy na akwarium za 12 zł. Taki patent. Ta deseczka ma wymiary 25 na 35 cm, a więc idealnie pasuje na takie szkła 40 na 25 na 25. I teraz pokażę Wam, co pływa w naszych akwariach. Tutaj sobie dojrzewają zbiorniczki, także jeszcze nie ma w nich krewetek, ale myślę, że już lada dzień będzie można je zasiedlać. I tak od góry tutaj dojrzewa sobie zbiornik na krewetki sulawesi. To jeszcze trochę potrwa, bo taki zbiornik musi dosyć długo dojrzewać. Obok mamy akwarium z Caridina denerli. Tutaj mieszkają nasze kardynałki. Niezwykle ciekawe krewetki. O nich też znajdziecie film na naszym kanale. Śliczne są. Niżej mamy 50-litrowy zbiornik z krewetkami Masapi Tiger. To również są endemiczne krewetki występujące w rejonach jezior Sulawesi. I obok 50-litrowe akwarium z krewetkami Calceo. Niżej mieszkają sobie Grzesia glonojady. A na najniższej półce stoi sobie nasza kostka z krewetkami Tangerine Tiger.
Na środkowym regale, na najwyższej półce, mieszkają sobie krewetki Galaxy, krewetki Yellow King Kong z pomarańczowymi oczkami. Obok czarne krewetki Fancytiger. Niżej mamy zbiornik z krewetkami PBL. Obok krewetki Super Crystal Red. I obok zbiornik również z krewetkami Super Crystal Red, z których wybrałam Super Crystal Red Extreme. Na kolejnej półce regału mamy krewetki Crystal Red. To jest stado wydzielone z innego naszego zbiornika. I wszystkie krewetki tutaj mają 4 białe pasy. W kolejnym zbiorniku mamy krewetki PRL gradację K14. I obok również znajduje się zbiornik z krewetkami PRL. Tutaj również mamy PRL-ki. Tutaj mamy zbiornik z młodym stadem Red Devili. Młode krewetki jeszcze wciąż są na etapie wzrostu. Obok mamy zbiornik z krewetkami Bluebolt. I jeszcze jeden zbiornik z krewetkami, nad którymi aktualnie pracuję.
Na najniższej półce mieszkają sobie krewetki Pinto Spotted Head, to jest również młode stado krewetek. Obok również krewetki Pinto. I ostatni zbiornik to hybrydy Tang Tai. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!